Jest finał, jest złoty medal, no jesteś bezkonkurencyjna, to już chyba kolejne zwycięstwo, złoty medal na Mistrzostwach Polski.
Tak, bardzo się cieszę, ponieważ zrobiłam to już piąty raz z rzędu ten złoty medal jest, więc jestem naprawdę bardzo szczęśliwa.
Jakie dla ciebie te mistrzostwa były, jeżeli chodzi o poziom, o to ile walk stoczyłaś, jak to wyglądało?
Stoczyłam dwie walki. Poziom nie był bardzo wymagający, ale to też kwestia tego, że naprawdę stoczyłam dużo walk takich mocnych z dziewczynami z zagranicy. Miałam też okazję sparować z seniorkami i cieszę się, że te dwie walki udało się przed czasem skończyć.
Cały czas czynnie w kadrze Polski też jest dużo wyjazdów, dużo turniejów zagranicznych, no to buduje to widocznie, procentuje na ringach Polski.
Tak, oczywiście dzięki temu się rozwijamy najbardziej i potem widać tą różnicę na takich turniejach krajowych.
Jakie plany teraz wreszcie, wymarzone wakacje, czy kadrowo jeszcze coś będziecie działać?
Chwilka przerwy i od 28 lipca zaczynamy obóz w Toruniu i szykujemy się do Mistrzostw Europy.
Dzięki wielkie, gratuluję jeszcze raz zwycięstwa, no i trzymam kciuki za kolejne starty.
Bardzo dziękuję i pozdrawiam.